Za nami pierwsza edycja lokalnej giełdy wymiany książek, która w Kinie Wolność została zorganizowana przez grupę dziewczyn z pierwszego liceum ogólnokształcącego skupionych na wspólnej pracy w ramach szkolnego projektu.
Projekt nazywa się BookNation i generalnie opiera się na <laughs> propagowaniu idei czytania w naszym najbliższym otoczeniu, czyli w Szczecinku i nie tylko.
Czytelnictwo w naszym kraju jest na dosyć niskim poziomie i po prostu my również uwielbiamy czytać i jest to nasza pasja i chcemy to propagować.
Jednym z takich motywów było to, że nie miałyśmy z kim porozmawiać o książkach i chcemy jednak, żeby tych czytelników było też jak najwięcej. Plus projekt jest organizowany w ramach takiej olimpiady Zwolnieni z teorii, dzięki której w sumie zaczęłyśmy to w ogóle robić, ponieważ normalnie byśmy się raczej do tego nie zabrały i uważamy, że to jest świetna okazja.
Częścią projektu BookNation może stać się każdy, a wszystko dzięki aktywności licealistek z dużego ogólniaka w mediach społecznościowych.
Działamy również w social mediach, na Instagramie i na TikToku.
No, na TikToku mamy całkiem dużą grupę obserwujących. Mamy tak zwane serię polecajek, czyli w tygodniu jest konkretny temat i każda z nas wybiera książkę, która do tego tematu się odnosi. Też ludzie piszą do nas prywatne wiadomości, na przykład w DM-ach o konkretne wątki i wtedy nasza grupa się zbiera i też dobiera takiej osobie książkę do przeczytania.
Jak widać, wbrew temu co się powszechnie sądzi, młodzież nie zarzuciła czytania na rzecz innych rozrywek czy też dziedzin sztuki. Wszystkie uczestniczki projektu BookNation zgodnie przyznają, że nie ma lepszego treningu intelektualnego niż zanurzenie się w lekturze.
Gdy czytamy książki, to musimy używać naszego mózgu najbardziej.
Też wygląda się dużo mądrzej niż z telefonem, nie to, że coś, jak wsiadasz do autobusu i otwierasz książkę, <laughs> to wszyscy myślą od razu, że coś tam jest w głowie.
Jak udało nam się dowiedzieć w czasie sobotniej wizyty w kinie, giełda zostanie wkrótce powtórzona w plenerze i prawdopodobnie odbędzie się na Placu Wolności.